Cześć, tu Kari.
I tu Paulina. I zapraszamy do naszego super szalonego show Falanza.
Falanza!
<laughs> Dzisiaj naszym gościem jest
Nadia, filantrop, poeta, działacz, a przede wszystkim beksy.
Tak.
nasza ziomalka, przyszła nas wesprzeć i słyszała, że dobra zabawa czeka każdego, kto jest gościem w Falanzie, więc sama napisała do nas i spytała się, czy może wystąpić.
Tak.
Wygrałam konkurs es em esowy. Wysłałam Falanza na siedem trzy dwa jeden, wy też możecie to zrobić. Macie na to dwanaście minut od montażu tego odcinka, także generalnie już czas się skończył, ale my, nasz czas tego odcinka się czas zaczyna, więc zaczynamy.
W co dzisiaj gramy?
E, gramy w słownik slangu.
Niesamowite, to ciekawe.
Może na szybko przypomnisz zasady, Karolina.
A więc nasz wodzirej losuje przypadkowe słowa ze słownika miejski kropka p l, a naszym zadaniem jest zgadnąć definicję tego słowa i podać przykład zastosowania w zdaniu lub dialogu. Osoba, która jest najbliżej prawidłowej definicji, zdobywa punkt. Dobra, prosimy o pierwsze słowo.
Zaczynamy.
Pierwsze słowo to tsuna.
Tysy una?
Tsuna?
Taki skrót od tsunami?
Tsuna, no właśnie, no, to może być coś z japońskiego.
Naprawdę pilnować.
Mam to.
Dobra, to może zacznij.
Wydaje mi się, że tsuna to jest taka dobra nuta banger i przykład zastosowania: o fuck stary, co to leci? Niezła tsuna. A wiesz, Edyta Górniak, Niebieski wiatr. Nie wiem, czy jest tak, to nie wiem.
Jest taka piosenka.
Ale mogłabym być.
Kolorowe. W moim przypadku ja poszłam bardziej od skojarzenia od słowa tsunami, więc myślałam, że tsuna mogą być to obszerne wymioty. I przykład zastosowania, ale ktoś wypuścił tsunę.
<laughs> Nie.
W sumie to jest prawdopodobne.
No.
Moje jest mniej prawdopodobne. Uważam, że tsuna to jest przypał po prostu, że wiecie, tsunami to trochę przypał, no i czasem masz taką sytuację w życiu, która wszystko rujnuje.
Trochę przypał.
Czyli na przykład ludzie na Sri Lance mieli niezły przypał, że, że zginęło ich cztery tysiące dwieście osób.
Nie
No ale to jak to woli, Karol, no.
No. I przykład zastosowania jak urodziny Kaśki. Ogólnie fajnie, ale potem była tsuna. Że było...
Ludzie umarli.
Najpierw było fajnie, ale potem straszny przypał się stał i musieli spierdalać, bo rodzice przyszli.
Fuck, najgorzej.
A to była nielegalna.
A jaka jest prawda teraz?
Jaka jest prawda? Nie kręci mnie twoja gadka, lecz twój Instagram jestem biały i młody.
Też twój Instagram.
Dobrze, tsuna. Nieudacznik, gapa, fajtłapa. Przykład w zastosowaniu.
Mm.
Ale z ciebie tsuna. Znów ubrałeś spodnie tył naprzód.
A i to jest błąd, bo się nie mówi ubrałeś spodnie, tylko założyłeś na siebie spodnie.
To prawda.
Ubrać to sobie możesz choinkę.
Drugie słowo to sprawiedliwość raszowskiej sklepikarki.
Co?
Raszowskiej?
Raszowskiej sklepikarki.
Raszowskiej, że z Raszyna?
To by była Raszyńska. A jakim tropem poszłyście? Co was najbardziej? Które z tych słów naprowadziło?
Y, Mi najbardziej naprowadziła mnie sprawiedliwość i sklepikarki. <laughs>
To może być coś takiego w sumie dosyć e, oczywistego.
Dobra, koniec.
Może chodzi o to, że o, o jakiś grosik?
No dobra, to, to co powiedziałaś, rzeczywiście mi się wydaje, że to jest taka sprawiedliwość, że kiedyś chodzi, chodzisz do sklepu i sklepikarka mówi ci, czy może być ci winna grosik i przy następnej wizycie ona ci oddaje ten grosik. I ona jest sprawiedliwa, bo była winna, więc oddaje. I och, proszę pana, proszę poczekać, byłam panu winna grosik. O gdzie no mordo? I to się nazywa sprawiedliwość raszowskiej sklepikarki. Szanuję.
Ja pomyślałam, że to, biorąc pod uwagę miejsce pochodzenia tej sklepikarki, że to znaczy, że to jest taka sklepikarka, która sama ocenia, kto jest na tyle trzeźwy, że jeszcze może mu sprzedać, a kto już nie. I na przykład każe robić jaskółki i w ogóle, no i przykład zastosowania to, że na przykład zdradziła go dziewczyna i więc oblał ją kwasem w ramach sprawiedliwości raszowskiej sklepikarki. Bo, bo on uważał, że jej się należało, więc tak to...
No tak.
Grubo, no.
Że to jest w sumie taki... Ym, tak,
Samosąd, no.
Mhm.
samosąd, no, no niby.
Należało jej się, prosiła się o to.
Kari.
Mi się e, to wyrażenie e, skojarzyło z zemstą faraona, czyli biegunką, że to jest sprawiedliwość raszowskiej sklepikarki.
<laughs> Nie.
I przykład zastosowania, jak tam w czasy na Mazurach. Ogólnie ok, ale trochę lipa, bo dostałem sprawiedliwości raszowskiej sklepikarki.
Dopadła mnie.
No dopadła mnie <laughs> sprawiedliwość sklepikarki, no.
Jebana!
Bo może kupił coś w raszowskim sklepie, a tam jakaś, wiecie, nie
No.
Nieświeża
wiadomo.
A pani sobie usprawiedliwia, że jeszcze wytrzyma cztery dni.
kiełbasa.
No.
Taka zielona już była trochę ta kiełba, ale...
A to, to jest termin ważności do wczoraj. Ja spokojnie, to jeszcze tydzień na radę.
Dobra, a teraz powiedz, co to znaczy naprawdę.
<laughs> Tak, no.
Uwaga, sprawiedliwość raszowskiej sklepikarki. Kiedy nieletni próbuje zakupić alkohol, ale sklepikarka nie wyraża zgody. Uwaga, przykład zastosowania.
O.
Roma, kupiłeś tego browara? Eh, dotknęła mnie sprawiedliwość raszowskiej sklepikarki. Z B C C.
Moje jest beznadziejne. Moje jest totalnie <laughs> beznadziejne.
No ja też. Od czapy.
Starałam się jakiś skrót do tego dobrać, ale ogólnie mam tu kilka propozycji.
To zacznij.
Zaczynam od y, ziomek, od złośliwej i tak dalej, ale finalnie postawiłam na zajebiste buty cioci Cecylii.
Wybierz jedno.
<laughs> Nie wiem, no bo chciałam ten skrót zrealizować jakoś.
Mhm.
No i przykład zastosowania, jak tam kupiłeś coś? Nie, ale widziałem Z B C C. I to znaczy, że takie zajebiste, no takie trochę daddy. Daddy issues.
Ale trochę cioci, cioci.
Ale trochę cioci.
A anti.
Że takie aż fajne, aż fajne. Takie, no nie wiem, no.
Okej. Okay. Starałaś się.
No ja poszłam w miejskim kierunku, no bo słownik miejskiego slangu muszą być miejskie sytuacje, więc napisałam zajebani browaro-, browarami Cyganie czterej.
<laughs>
I to jednak sposób użycia. Co tu tak śmierdzi? No Z B C C mi siedzi na pod domem, nie?
Na chacie.
No.
Jak na chacie to gorzej.
Na chacie gorzej.
Ja pomyślałam sobie, że Z B C C to znaczy ziombal, boli cię czacha i to jest takie, że ci odpierdoliło już na maksa. I przykład zastosowania: stary, potrzymaj mi piwo, zrobię to. Z B C C?
Z B C C jest to skrót od zajebisty ból całego ciała.
Kurde, też myślałam o bólu.
Ojej.
Co ci jest? Mam Z B C C.
To zjazd po prostu.
Mm.
<laughs> Zjazd po prostu.
Bo ja też myślałam o bólu, ale bardziej myślałam o cza- czasze. Czasz.
Czaszę.
Czasze. Mhm.
Kolejne słowo jest bardzo, bardzo mocne. Yy, muszę je jeszcze raz przeczytać parę razy, żeby dobrze wymówić. I ma aż sześćdziesiąt pięć łapek w górę, tak więc jest bardzo mocne.
No shit.
I popularne.
Bardzo. Tak więc uwaga. Następne słowo to bim borom bim bim bębały.
<laughs> To chyba wiadomo, o co chodzi.
No to...
Mi się wydaje, że ta końcówka y, dużo mówi.
No mi też się wydaje, że wiem, ale ze slangiem, ze slangiem nigdy nie wiadomo.
No to macie dwadzieścia sekund.
Ja w ogóle wczoraj prawie wpadłam pod tramwaj.
Czemu?
Bo jechał, <laughs> a ja, a ja szłam.
Ale co cię tak... Yy, wy...
Bo była awaria prądu i ja sobie myślę, o fuck, awaria prądu i w ogóle nie było tam światła na tej ulicy i idę i tak się obracam i widzę, że ten tramwaj tak właśnie trąbi.
A tramwaj też nie miał prądu?
Nie no, miał, on ma chyba jakiś akumulator.
No właśnie, no to nie świecił, nie trąbił?
No trochę trąbił, ale...
E, no tak. Tram, tramwaj, ja nie wiem.
Tram, trambaramba.
Tramwaj
Tram, bim, bam.
Bimborom bimbał.
cyngolski.
Dobra, mamy to.
Tak.
Tak.
Ja uważam, że są to po prostu piersi. Piersi. I przykład zastosowania fajna, ale miała sutki na bim bam bim bam baramba bambałach jak wentyle od Jelcza.
<laughs> Najgorzej.
A ja jak było to słowo? Bim bam baram bam bał.
Bimborom bim bim bębały.
Mhm.
Bim.
Bębały.
Bim baram bim bim bam bały.
Mhm. Idealnie.
Blisko.
Dobra. Według mnie to słowo oznacza cycuszki. Przykład zastosowania. Karyna nieźle się wyrobiła kiedyś taka chuda, a teraz nabrała kobiecych kształtów. Masz na myśli bim borom bum bimbały?
No jest za co złapać.
Że on tak próbuje naokoło, że on kobiece kształty, a drugi go pyta, no jakby powiedz wprost, bim borom bim bom.
A może on się po prostu ja, jąka.
Tak.
Mi się też wydaje, że to są po prostu bimbały. I się zasugerowałam ostatnią cząstką tego słowa. I yy, to może być mówić osoba, która właśnie się na przykład bardzo jąka i tak mówi o, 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 stary, zobacz jakie bim, bo, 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 bo rambały. <laughs>
Tak.
Powiem wam tak, że obie wszyscy trafiły, wszystkie trafiły, tylko chodziło w bimborom bim bim bembałach, że to są cyzli, takie wielkie cycki, takie jak na przykład w Animuso.
W czym?
Co to jest animus?
Przykład zastosowania. Pa, jakie ma wielkie bimborom bim bim bembały. Ono.
Ja jeszcze trochę myślałam, że to mogą być takie męskie cycki.
Więc to są...
No, mam zajebiście dużo.
Słuchajcie, zbliżamy się do ostatniego y, słowa.
Decydujące starcie.
Y, ostatnie słowo to fukałka.
Fukałka. No mam kilka skojarzeń z, tych, z tym słowem, nie wiem, w którą stronę iść.
Mi się wydaje, że fukałka to jest taka rurka do wciągania fety. I tylko fety.
Ale tylko fety?
Jakby specjalnie na, dla, do, do fety.
Tak zaprojektowana.
Tak, bo fukałka. Fuk, fuk.
Mhm.
I przykład zastosowania stary, gdzie jest moja fukałka? A tutaj na stole.
No według mnie fukałka to jest nohal, bo nohalem się fuka. Przykład zastosowania: mordo, co ty taki niewyraźny, a boli mnie fukałka.
A, to jest w chuj niewyraźne, jak boli. Jakby totalnie.
A ja, ja myślałam, że to lówka. I było, co taki smutny? A, facetka od fosu zajumała mi fukałkę.
O nie, facetki od was najgorsze.
Bo też we Włocławku się mówiło fukać, na, ale nie z lufy.
O kurde.
Słownik slangu słownikowi slangu nierówny.
No.
Każde miasto, inny słownik.
Inne ciasto.
<laughs>
To podkładka do robienia ścieżek z białego proszku.
Ach, czyli byłam blisko, ale z innej strony.
Przykład zastosowania.
No.
Stary, nie dziel na płycie, bo zniszczysz. Popatrz, tam na biurku leży fukałka. Kolejne słowo i ostatnie to zawijać croissanta.
To jest trudne.
Może ja to kiedyś robiłam. Nie wiem, co to znaczy, <laughs> więc nie wiem, czy to dobrze powiedziałam.
A można powiedzieć inaczej zwijać rogala?
Nie.
Nie, bo to jest po francusku.
Mhm.
Poproszę
Ja mam bardzo takie grzeczne i uważam, że mam rację, bo na pewno ludzie w mieście są grzeczni.
Dobra, to zacznij.
To mów.
Wydaje mi się, że zwijać croissanta to...
zawijać.
Z... Oh fuck. <laughs> To nie wiem, czy to ma to samo znaczenie, ale wydaje mi się, że to jest takie, jak się robi takie ludzkie burrito, czyli że się człowiek zawija w kołdrę. E, także wszystko ma takie zawinięte.
No, tak się roluje.
E, stary, gdzie jest Angela? Angela? A zwinęła się, <laughs> zawinęła się w croissanta i zlała się z łóżkiem, więc jej nie widać.
Andrzeja.
Według mnie zawijać croissanta, croissanta, to znaczy rolować jointa. Przykład zastosowania: stary, strasznie mnie łeb boli. Mówisz masz, już zawijam croissanta.
No ja też poszłam w kierunku blanta.
Croissant.
Dlatego, że skojarzyłam, że ten bledka może przypominać ciasto francuskie w croissancie.
Trochę, trochę
Jest
Jest,
przypomina.
cienka.
jest element wspólny, jest cienka. Można ją przegryźć, no nieważne. U mnie jest wbijamy na dyskę. Zaraz, najpierw skręcę croissanta.
<laughs> Później mylą.
Słuchajcie. Zawijać croissanta. Inaczej robić ze swojego penisa rulon.
Co? Co?
A,
I
Co?
no po prostu, to jest...
uwaga!
Co? Co?
Ja tu w jakiejś abstrakcji, a to taka normalka, no proszę.
Co?
A jak to, a jak to wygląda?
Przykład zastosowania. Synu, wyjmij rękę ze spodni. Czekaj, mama, zawijam croissanta.
Co?
Ten dialog na pewno miał miejsce.
O co chodzi?
Myślę, że matka dodała to na miejski słownik slangu. Tak.
Tak.
Żeby inne matki wiedziały.
Ale po co mężczyźni zawijają croissanta?
Nie wiem. Ale pewnie ta matka...
Czy to tylko Francuzi myślicie, czy wszyscy?
No właśnie, dlaczego, dlaczego Polak nie zawija rogala?
Czy to było na polskim słowniku slangu? No, no właśnie.
Właśnie!
Święto i ma, i ma na imię
Święto ma...
Polska!
Marcin, jest święty i
No.
Prawdziwa Polska dla prawdziwych Polaków.
są rogale.
Jebać croissanty, tylko rogale.
Tak. Tylko rogale. Czas na małe podsumowanie.
Wygrałam, mam półtora punkta.
Tak, Nadia wygrała, ma półtorej punkta. Paulina jeden.
Półtora punkta, bo półtorej to możesz mieć
Dobra, może masz półtorej, no chuj.
Nadia ma półtora.
wuzetki.
Nadia ma półtora punkta,
Croissanta.
Dziękuję bardzo.
a ty jeden dwadzieścia pięć, a ja mam jeden, więc yy, przegrałam.
Yeah.
Co nie wiąże się z żadnymi konsekwencjami.
Co to za... Musisz zawijać croissanta teraz po prostu.
Oh fuck.
Jaki Nadia ma prezent? Jaki co?
Mm, Nadia może...
Czekaj, muszę się znaleźć.
Z- możesz zawinąć croissanta.
Komu?
Wybranej osoby.
<laughs> Wybranej osobie.
Po następnemu gościowi.
To już się płuca wypluje.
Dziękujemy wam za uwagę, to był fantastyczny odcinek. Do zobaczenia wkrótce. Co tu więcej mówić?
E, zostawcie komcia.
Tak, i...
Napiszcie, które z tych słów znaliście i czy zawijacie croissanta, jeśli tak, to jak często i jak to wygląda, bo chciałybyśmy się dowiedzieć.
Yy, tak, zdjęcia wysyłać.
Film, filmy, filmy. Filmy bym chciała.
Filmy, filmy, że tak z samego zawijania. A potem odwincie też, żebyśmy zobaczyły tak od tyłu, jak się to robi.
Czy jest czekolada w środku, nie?
O Jezu. O fuck, to już poszło za daleko.
Pa!
Już pa!
Pa!